Sobotę zagra swój ostatni mecz na Santiago Bernabeu.
Co dziś w pogodzie?
pięć minut po godzinie ósmej, a dziś w pogodzie zapowiada się całkiem słonecznie. Słońce będzie towarzyszyło nam przez cały dzień i nie zapowiadają się żadne opady deszczu, więc dziś zapowiada się bardzo sympatycznie. A jeśli chodzi o temperaturę, mamy ją obecnie w okolicy dwunastu stopni Celsjusza w naszym regionie. A jeśli chodzi o ciśnienie atmosferyczne, obecnie wynosi tysiąc jedenaście hektopaskali.
Reklama.
Marzysz o własnym domu? Z firmą Inwestyka to możliwe. Dom w cenie mieszkania? Tak, dobrze słyszysz. Oferujemy komfortowe i nowoczesne domy, które wybudujemy na Twojej działce, nie nadwyrężając całego budżetu. Nasze inwestycje to idealne miejsce na przyszłość. Indywidualny projekt, przestrzeń, ogród, pełna swoboda. Wszystko w wyjątkowej cenie, która na pewno Cię zaskoczy. Wejdź na stronę domy w cenie mieszkania kropka p l lub zadzwoń pod numer czterysta pięćdziesiąt jeden sto czterdzieści osiem dziewięćset jeden i spełnij swoje marzenia już dziś. Inwestyka. Domy w cenie mieszkania. Twoje marzenia. Nasza misja.
Wojtek, znowu zrywa mi połączenie z internetem. Nic nie mogę zrobić.
To dzwoń do Bartsatu. Oni szybko naprawiają.
Wojtek, przecież uparłeś się i przeniosłeś usługi gdzie indziej, bo taniej. To teraz masz.
Sprawdzę, do kiedy mamy umowę. A jutro zadzwonię do Bartsatu i porozmawiam, jak i kiedy możemy do nich przenieść usługi.
Bartsat, dostawca usług telekomunikacyjnych. Telewizja, internet, telefon.
Najlepiej z telewizją kablową Bartsat.
Bartoszyce, Plac Konstytucji trzeciego maja dziewiętnaście, obok Bramy Lidzbarskiej. Dzwoń osiemdziesiąt dziewięć siedemset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa. Sprawdź w w w kropka bartsat kropka p l.
Bartsat. Połączymy Cię ze światem.
Szukasz obrączek, które będą symbolem waszej miłości? W salonie jubilerskim Briu w Bartoszycach czeka na ciebie wyjątkowa okazja. Obrączki z rabatem do minus trzydzieści procent. Tylko teraz. A jeśli marzysz o czymś wyjątkowym, możesz spełnić to marzenie na raty zero procent, bez dodatkowych kosztów. Przyjdź do salonu Briu, Bartoszyce, ulica Orzeszkowej dwa, Galeria Imbak. Briu. Twoja biżuteria, twój styl, twój moment.
Po reklamie. dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt F M. Radio, które budzi jak kawa.